Hej wszystkim! Dzisiaj przybywam do Was z nowym filmem i rysowaniem realistycznego portretu. Jako że ostatni film z rysowaniem o matko i córko większości z Was przypadł do gustu i dawaliście mi w ogóle w komentarzach dużo propozycji, kogo mogłabym narysować, no to postanowiłam stworzyć kolejny. A tak szczerze mówiąc, to bardzo nie lubię, kiedy mi się pisze, żebym narysowała daną osobę, bo muszę sama mieć w sumie taką wenę. Jeżeli mnie natchnie jakieś zdjęcie i będę chciała je narysować, to wtedy je narysuję i to, że piszecie na przykład, żebym narysowała kogoś, no to nie sprawi tego, że będzie mi się bardziej chciało i że w ogóle znam tą osobę. No bo jeśli kogoś lub czegoś nie znam, no to po prostu tego nie rysuję, no bo też tak głupio jest coś rysować, czego w ogóle się nie widziało wcześniej. A jako że oglądam Zuzię Borucką już sporo czasu, dlatego postanowiłam ją narysować po raz kolejny. Kiedyś na blogu i Instagramie dodawałam jej rysunek, gdzie właśnie tworzyłam ten portret. Było to dość dawno temu i tak by the way to ktoś mi go ukradł i wstawił właśnie do Zuzi na fanpage'a jako swój. No ale pomińmy to. Mam nadzieję, że już takie rzeczy się nie będą działy, no bo teraz będę akurat wstawiać powstawanie tego rysunku, także nikt chyba nie ma prawa mi go <laughs> ukraść. Chociaż ostatnio na tym świecie dzieją się takie rzeczy, o których naprawdę by mi się nie śniło, że coś takiego <laughs> może się zdarzyć i ludzie wymyślają naprawdę przeróżne rzeczy, żeby coś ukraść. Ale przechodząc do dzisiejszego rysunku, no to do stworzenia jego właśnie używam po raz pierwszy nowych kredek z Faber-Castell Polychromos. Pewnie wszyscy już o nich gdzieś słyszeli. Ja właśnie zaczynam je już testować, żeby Wam stworzyć jakiś film na ich temat. Ale podczas robienia tego rysunku zauważyłam, że są bardzo podobne do tych kredek Prismacolor. W ogóle to teraz przez listopad i grudzień możecie zamówić te kredki od sklepu FC. Zestaw 60 kredek, bo dołączają właśnie przez listopad i grudzień kolorowankę między kreskami. I w ogóle to jest na nie zniżka teraz, także możecie zobaczyć, zostawię Wam link na dole. W ogóle na ten portret możecie też trochę przymrużyć oczy, bo wiecie, jak to jest używać pierwszy raz przyborów nowych. Trzeba się ich uczyć tak jakby od nowa, także nie gańcie mnie za bardzo, jak to <laughs> wygląda wszystko.
No i tak w ogóle to powtarzam ostatnio przez filmy, że listę wszystkich przyborów, których używam, w konkretnym filmie znajdziecie zawsze w opisie pod filmem, a i tak trafiają się takie osoby, które pytają po prostu, czego używam, więc nie wiem, czy oglądacie te filmy, czy nie, ale no powiem Wam, że te wszystkie przybory, których używam, zostawiam właśnie na dole w opisie. W ogóle jak widzicie, ten portret rysuję na takim kolorowym papierze opalonym, którego nazwa oczywiście będzie w opisie. I bardzo fajnie właśnie na nim wygląda biała kredka, także jeżeli macie takie kolorki, no to używajcie białej kredki, bo fajnie wybija Wam rysunek i się robi taki bardziej 3D.
Ostatnio przed 14 robi się już ciemno, dlatego zapaliłam sobie lampy na górze, przez co może trochę odbijać ten olej, wosk. Chyba są na bazie oleju, o ile się nie mylę, te kredki. Dlatego nie możecie tak dokładnie wszystkiego widzieć, ale na sam koniec będę jeszcze rysować przy świetle dziennym, więc będziecie wszystko lepiej widzieć. Zdjęcie, z którego rysowałam, zostawię Wam też w opisie, znaczy link do niego. I dlaczego akurat to zdjęcie wybrałam? Bo mi się bardzo spodobało. W ogóle Zuzia ma bardzo fajne zdjęcia, także też miałam dylemat, które po prostu wybrać, a że to tak mi się rzuciło bardzo w oczy i kiedyś właśnie chyba na 11 listopada ona je dodawała i bardzo mi się spodobało, dlatego też sobie je zapisałam do takiego folderu do narysowania. Tym razem nie robiłam żadnego podkładu pod kredki i robiłam właśnie ten portret tylko kredkami Polychromos. Dodałam chyba też trochę białego żelopisu na oczy, ale to tylko minimalnie, minimalnie, bo chcę przetestować wszystko, jak właśnie działają one same. Jeden minus, który pojawia się w zestawie tym 60-kolorowym, który mam, jest to, że nie ma w nim żadnej cielistej kredki, więc będę musiała ją sobie kupić na sztuki. Także przy rysowaniu tego portretu musiałam sobie jakoś poradzić i użyłam białej, różowej, żółtej, brązowej kredki do pokolorowania właśnie skóry. I muszę powiedzieć, że troszkę trupio wygląda, ale no nie jest aż tak źle. Kolorowanie książki, która zajmuje dość sporą część tego portretu, zajęło mi też dużo czasu. Użyłam do tego trzech odcieni czerwonego i też trochę białego.
I od razu chciałabym przyznać, że ta dłoń, którą tutaj widzicie, nie wyszła mi zbyt dobrze. Jest ona nie aż tak proporcjonalna, może jest zbyt mała, bo jak wiecie, gdy się przyłoży dłoń do twarzy, to jest ona mniej więcej wielkości tej twarzy. Chciałam zrobić też jakieś tło, więc wykorzystałam dwa kolory i później jeszcze dołożyłam jeden, żeby nie było tak pusto.
No i tutaj już macie rysowanie przy świetle dziennym, więc możecie zobaczyć takie bardziej rzeczywiste kolory i nie odbijające się od kartki światło. Robię drobne poprawki i właśnie tutaj jeszcze dodaję ten kolor, o którym wspominałam poprzednio. Ok, więc to już na tyle w tym filmie. Tutaj macie efekt końcowy i dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał ten film. Przypominam, że jest to mój pierwszy raz z polychromosami. Ok, więc do następnego odcinka. Pa!